Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel i jak widać tutaj będzie przedstawiona inna gra, mianowicie Mobile Legends Adventure, więc tak pokrótce o samej grze. Gra jest oczywiście na podstawie Mobile Legends Bang Bang, czyli gry MOBA mobilnej, tak swoją drogą. Z tym, że ta gra jest oczywiście typu idle, czyli dokładnie tego samego typu co A F K Arena. I w tym filmie oczywiście nie będę zagłębiał się w jakikolwiek aspekt gry tak <clears throat> dogłębnie, tylko po prostu przedstawię bardziej, powiedzmy, porównywująco z A F K Areną. Także jak widać, w grze jest dostępnych całkiem sporo rozgrywek. Zaczniemy może od eventów. Jeżeli chodzi o eventy, no to trudno mi na razie powiedzieć, <clears throat> która gra wypada lepiej. No ta gra dopiero wyszła i jest w fazie otwartej bety, z tego co się orientuję, ponieważ dzisiaj chyba została zapowiedziana oficjalna nie tyle co data, tylko zostało powiedziane, że niedługo zostanie oficjalnie uruchomiona z większą ilością rozgrywek, czyli między innymi gildie pewnie, bo obecnie nie ma gildii, pewnie ruszy pełna reklama, także A F K Arena może zdecydowanie się bać tej gry. Zaraz zobaczycie dlaczego. <clears throat> Mianowicie, oczywiście na start serwera mamy jakieś tam rozgrywki, dostajemy dodatkowych bohaterów, siedmiodniowe logowanie i teraz coś, czego nie rozumiem, jak może nie być, jak może zabraknąć w takiej grze jak A F K Arena, mianowicie to, czyli system odbierania nagród codziennych. Po prostu nie rozumiem, jak w grze typu idle, jak w grze typu gacha może zabraknąć czegoś takiego. Jak widać, tutaj są całkiem fajne nagrody. Premium tickety, czyli to są, powiedzmy, jeżeli miałbym to porównywać do A F K Arena, po prostu diamenty albo zwoje, czyli to nie są te zwykłe serduszka. Oczywiście dostajemy diamenty także, jakiś tam ekwipunek i uwaga, dostajemy gwarantowaną postać pięciogwiazdkową. Normalnie super sprawa. Możemy oczywiście też dostać jakieś pakiety, prawda, ale no to tak samo było w A F K Arena, Monthly Passa, czyli to samo co w A F K Arena. I mamy właśnie event, czyli coś jak event wielkanocny to jest, który był w A F K Arena. Możemy powymieniać niektóre nagrody, możemy mieć gwarantowaną pięciogwiazdkową postać i teoretycznie nie powinno być problemu, ponieważ jest dużo eventów na start, te rzeczy lecą nawet ze skrzynki. A tutaj jest dokładnie ten event za przywołania premium. Dostajemy właśnie te nagrody do eventu. Mamy jakieś paczki codzienne, dwadzieścia dia-, darmowych diamentów codziennie. Oczywiście to nie będę się teraz zagłębiał. Jest jeszcze jakby widać możliwość oglądania krótkich filmików dwudziesto-trzydziestosekundowych za dwadzieścia diamentów i w ten sposób można dziennie uzyskać około sto diamentów, co jest naprawdę super za obejrzenie. Nawet nie musimy tego oglądać, tylko naciskamy filmiki dwudziesto-trzydziestosekundowe, mamy sto diamentów. Kolejna opcja zdobycia tego kompletnie za darmo.
Jak widać, tutaj dwa razy odebrałem i za trzy godziny będę mógł kolejne filmiki oglądać. Zazwyczaj są to dwa albo trzy filmiki tak naraz, potem jest przerwa oczywiście i znowu. Oczywiście w grze występuje znowu kampania, tak jak w A F K Arena, występuje skrzynka i tutaj od razu mówię, że skrzynka jest o wiele lepsza niż w A F K Arena. Jedyny minus jest taki, że te nagrody można kumulować do ośmiu godzin, ale myślę, że to na oficjalnym starcie zostanie zmienione. I dlaczego mówię, że jest lepsza skrzynka? Otóż z tej skrzynki mogą wam polecieć fragmenty postaci, czyli czegoś, czego znowu w A F K Arena brakuje, czyli ze skrzynki ludzie się upominali już, żeby była jakakolwiek szansa na zwoje. No niestety tego nie wprowadzili. Także te rzeczy są akurat bardzo zbliżone do A F K Arena. Jeżeli chodzi o samą walkę, no to jest podobna jak właśnie w A F K Arena. Mamy auto, możemy podwójną szybkość albo odblokować za V I P a, albo po prostu po ukończeniu kampanii, także to akurat nie jest pay to win. Jeżeli chcemy szybciej, to po prostu możemy kupić tego V I P a. Jeżeli nie chcemy, to po prostu z czasem to odblokujemy. Myślę, że dzisiaj nawet to odblokuję. Trochę oczywiście wolna ta walka będzie, no bo na normalnej szybkości niestety tak to wygląda. No chyba że miałbym dużą przewagę. Oczywiście film ten nagrywany będzie na telefonie, ponieważ nie ma tej gry, gry jeszcze dostępnej na emulatorze. Podejrzewam, że będzie na oficjalnym starcie. Także po prostu wrzucę jakąś darmową muzykę w tle i zobaczymy, jak to się przyjmie. Czy będzie to fajna opcja. Ja tak jak mówię, ta walka trochę długo trwa, ale to dlatego, że nie ma tej podwójnej szybkości jeszcze odblokowanej u mnie. Teraz jeżeli chodzi o same rozgrywki, jest ich bardzo dużo. Mamy bardzo fajny sklep, który możemy odświeżać co cztery godziny i bardzo często są tu darmowe przywoływania. Darmowe, mam na myśli oczywiście fakt, że są za dziesięć tysięcy złota, co jest śmieszną ilością po prostu. Mamy też Dismantle Shrine'a, czyli też w tej grze występują zielone postacie, które możemy tylko i wyłącznie rozwalać, ale sklep jest dużo lepszy niż A F K Arena akurat, ponieważ jak widać możemy, przede wszystkim dostajemy więcej za rozwalanie. Niby potrzebujemy dwadzieścia tysięcy na wymienienie postaci, losowej oczywiście, bo możemy gwarantowane też mieć.
Z tym, że za rozwalanie postaci dostajemy po trzysta, czyli prawie dwa razy więcej, ponad dwa razy więcej chyba niż w A F K Arena. Czyli o wiele szybciej, rozwaliłem dwie postacie, mam sześćset, czyli o wiele szybciej możemy to uzbierać. Także to jest kolejny plus. A F K Arena wygrywa na pewno w, pod względem faktu, że V I P w tej grze, no niestety póki co nie możemy dostawać tych punktów V I P poza wydawaniem pieniędzy. Ale myślę, że na oficjalnym starcie to się zmieni, ponieważ ludzie już w komentarzach o tym mówią. Z tym, że paczki w tej grze myślę, że są mimo wszystko lepsze za cztery złote. Jakby co, wydałem cztery złote na tą grę, dlatego mam V I P-a pierwszego. Dostałem jedną gwarantowaną postać pięciogwiazdkową. Dostałem V I P-a pierwszego, pełno surowców, czyli za cztery złote myślę, że się opłacało. Mimo wszystko. Jeżeli chodzi o bohaterów i ich ulepszanie, to jak widać możemy ulepszać za pomocą takich powiedzmy eliksirów oraz oczywiście złota. Mamy ekwipunek, który możemy także ulepszać. Z labiryntu sklepu, <clears throat> znaczy z labiryntu dostajemy to i występuje mechanika jak w Mobile Legends Bang Bang, czyli runy, które możemy ulepszać za pomocą takich emblematów. Ewentualnie jeśli emblematów nie mamy, to możemy użyć pyłu. Jeżeli ktoś grał w wersję MOBA, to będzie mu nie tylko łatwiej, ale po prostu przyjemniej się grało, myślę. Także <clears throat> mamy jeszcze takie jakby codzienne zadania. Swoją drogą, to nie są codzienne zadania z A F K Arena, żeby nie porównywać. Codzienne zadania są tutaj. Także to jest kolejna rzecz, której A F K Arena nie ma. <clears throat> I jak widać, tutaj do, będziemy dostawać doświadczenie. W tym środkowym będziemy dostawać złoto oraz w tym na prawo będziemy dostawać fragmenty postaci. I teraz jeżeli na tym sto sześćdziesiątym poziomie będą lecieć legendarne, gwarantowane odłamki, to po prostu ta gra przebije A F K Arena <clears throat> zdecydowanie bardzo mocno. Mamy dużo innych tutaj rzeczy. Zrobimy sobie free summona, bo normalne summony chciałbym zrobić na os-, osobnym odcinku oczywiście. I jak widać, <clears throat> może zaprezentuję to rozwalanie właśnie. sześćset. <clears throat> Jak widać, dostajemy jeszcze doświadczenie do levelowania naszych postaci oraz esencję z A F K Arena powiedzmy. No jeszcze te odłamki, czyli dużo więcej niż w A F K Arena. Tutaj mamy coś na podobę rajdu, prawdopodobnie, tylko że jeszcze nie odblokowałem tego. Mamy Fusion Shrine'a, w ogóle w tej grze występuje system gwiazdkowy, ale jest to oczywiście to samo co w A F K Arena, tylko inaczej powiedzmy przedstawione. Mamy wieżę, mamy labirynt, oczywiście to wszystko co w A F K Arena jest.
który resetuje nam się co dwadzieścia cztery godziny, a nie co czterdzieści osiem godzin, czyli kolejna rzecz, która pozwoli nam więcej czasu spędzić na tej grze niż na A F K Arena, myślę. Co oczywiście jest bardzo fajną sprawą. Tawerna, jak widać zadania zdecydowanie też są raczej trochę wyższej jakości. Jestem obecnie na pierwszym poziomie tych zadań, a już mam osiemdziesiąt diamentów do odebrania. Znaczy, jeśli zrobię tę misję, a zrobię. Odłamki oraz pył do ulepszania run. Gildie właśnie jeszcze nie działają, będą na oficjalnym starcie prawdopodobnie. Także to by było w sumie na tyle. To miało być tylko oficjalne przedstawienie. Jeżeli chcecie mnie zapraszać do znajomych, możecie to zrobić, tylko w komentarzu musielibyście mi powiedzieć, jaki macie nick, bo jak widać dużo osób mnie tutaj zaprasza, tak losowo po prostu, żeby odbierać oczywiście te serduszka. A ja po prostu pododawałem te osoby, no żeby te serduszka mieć, także mogę je bez problemu usunąć. Także to by było w sumie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, naprawdę polecam w sumie tą grę, bo jeśli naprawdę jest o, obecnie w fazie beta, tak myślę, przynajmniej otwartej becie, nie ma tego nigdzie powiedzianego, z tym, że został zapowiedziany oficjalny start, więc domyślam się, że to jest beta. Także jeśli, gra, jeśli twórcy tej gry ruszą na porządnie z reklamą, to A F K Arena naprawdę powinna się bać i powinna wprowadzić więcej opcji, chociażby zdobywania zwojów. Oczywiście A F K Arena dalej będzie podstawową grą na tym kanale, żeby nie było. Po prostu nie mam z, z jaką inną grą porównać tej gry, no to oczywistym trafem będzie A F K Arena. Niektóre rozwiązania są lepsze w tej grze, niektóre w A F K Arena. Oczywiście nie mogę tutaj wyrazić, powiedzmy, takiego werdyktu oficjalnego, ostatecznego, ponieważ w tą grę gram dopiero dwa dni, czy trzy, dwa chyba. A w A F K Arena już prawie dwa miesiące, także należy oczywiście poczekać i sprawdzić, jak to się rozwinie. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z A F K Arena oraz prawdopodobnie z tej gry.